Sponsorem programu jest Telewizja Max. Sponsorem programu jest Perox T V. Bartek T V, nowa telewizja. Losowanie Bartko Lotto. Witamy w czwartym odcinku Losowanie Bartko Lotto. Nasz program będzie emitowany, że mamy kolejne czwarte wydanie. Pierwsze to będzie Jokero Lotto. Czarny Bartko Joker. Teraz Bartko Jokerze mamy do nich cztery osoby, a to one. Wylosowana liczba to pięć. Wylosowała L P L H D. Dobrze. Teraz ostatnie to Keno Extra. Keno y, y, Bartko Extra. W Bartko Extra wylosujemy pięćset czterech liczb. P, T, twoje trzy liczby. Na ogłoszenie czekamy do dwudziestego siódmego marca. Kolejne wydanie poprawiliśmy dwudziestego. Dziś w kalendarzu mamy pierwszy dzień wiosny. Kolejny odcinek! Jej! Do widzenia! Produkcja Bartek T V dwa tysiące osiemnaście. Sponsorem programu była Telewizja Max. Sponsorem programu jest Perox T V.